Przyspieszyć i wskoczyć między dwa. O, widzisz, albo zauważyć, zwątpił, już cię nie wpuszcza. Teraz spróbuj tak. Tutaj widać, że ten samochód nie przyspieszał, poczekał na ciebie.
Jak mam tutaj działać swoim urokiem osobistym, jak mnie nie widać?
Pamiętaj o zawracaniu. Co my tutaj mamy? Powiedz.
Tutaj.
Muszę zawracać przy lewej krawędzi.
Ale mam szerokie czy, czy nie?
Nie, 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 nie. Wiem, że szeroko, tylko chcę wiedzieć, czy wiesz dlaczego.
Co ja robię?
Kierunkowskaz się wyłączył. Zawraca. Ten tir czeka, żeby tutaj sobie wjechać. Spójrz na pasy.
No,
Masz pas włączający tutaj. Alko, zobacz, gdzie teraz wylądowaliśmy.
na krawężniku.
Strasznie ścięłaś zakręt. Trzymasz się bardzo blisko lewej krawędzi. Ale dlaczego?
To jest pytanie do mnie?
Ta przełączka była bardzo szeroka i swobodnie mogliśmy się odsunąć od lewej. Miałaś kilka metrów dla siebie.
Ale mnie zmyliło to, że naprzeciwko jest stacja benzynowa i się zastanawiałam, czy jest szeroko, czy wąsko.
Dlatego pytałem właśnie, czy wiesz, dlaczego zawracamy przy lewej krawędzi. Migacz został włączony, będziemy zmieniali pas. I zaraz dojdziemy. Zauważyłaś?
On nie migał?
Tak. Zrobił ci grzeczność, ale nie patrzyłaś w ogóle w lusterko, więc jak...
Znaczy nie, ja zauważyłam to, że migał, ale nie wiedziałam, czy to to, że mu auto przeskoczyło, czy on mi migał.
Nie, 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 i zwolnił zdecydowanie. Zostawił sporą odległość za nami. Zwolnił, poczekał. Wracając do tamtej przełączki, podobnie jak tutaj, była przełączka dwukierunkowa, nie było z boku drogi. Z jednej strony była stacja benzynowa, a z drugiej wjazd do obiektu. Jakaś brama. Wobec tego nie było to skrzyżowanie, tylko przełączka. A że dwukierunkowa, to zawracamy właśnie przy lewej krawędzi. I wyjazd z tamtej przełączki był łatwiejszy ze względu na ten pas włączający dodatkowy. Nie musiałaś się martwić, że jadą samochody dwoma pasami z boku. Dopiero później trzeba się włączyć sprytnie do, do ruchu. A teraz dojedziemy do skrzyżowania z sygnalizacją świetlną. Najpierw będzie przejście dla pieszych, tylko z sygnalizacją, później skrzyżowaniem i pojedziemy w prawo na tym skrzyżowaniu.
To skrzyżowanie nazywa się Rondo Mogilskie. Z ronda została tylko nazwa. Jeszcze nie tutaj, tak. Wyłączamy kierunkowskaz i włączamy ponownie. Także z ronda została nazwa, w tej chwili to jest węzeł drogowy. Chociaż jedzie się koło tej wielkiej dziury tam w środku tunelu, autobusów, tramwajów i podobnie jak na rondzie. Skręcimy w prawo, Aleję Prażmowskiego i zaliczymy sobie, zauważyłaś?
Przystanek. <laughs>
Grubsza przerywana linia, krawędź naszej jezdni, na zatoczkę. Teraz znowu skręcimy w prawo,
Aha.
a następnie prosto. Mamy tutaj jeszcze jeden skręt w prawo w jednokierunkową, no to jedziemy sobie już prosto. Pani wyraźnie chciała ustąpić nam pierwszeństwa, zwolniła, poczekała. Teraz na skrzyżowaniu z sygnalizacją <clears throat> skręcimy w prawo. Troszeczkę za wcześnie ten migacz, był jeszcze wjazd na parking, ale widziałeś. Czerwone. Zielona strzałka, zielona skrętu, obserwujemy. Zatrzymanie dwa zera i dopiero ruszamy. Dobrze to zrobiłaś. Cały. Teraz mamy drogę dwukierunkową. Prawy pas zajęty. Strasznie ciasno i nawet przy skrzyżowaniu, na którym skręcimy teraz w lewo, parkują samochody, będzie problem. Ale to jest droga dwukierunkowa, znak stop. Czyli teraz w tym momencie powinna się odsunąć do prawej krawędzi. Jesteśmy na dwukierunkowej. Ja wiem, że przeszkadzają te samochody i tak tutaj na tym osiedlu często bywa. Osiedle oficerskie ma taką specyfikę.
Zwróciłaś uwagę na znak?
Nie.
Wjechałeś teraz drogę jednokierunkową.
No to to widzę tutaj.
No właśnie, ale dopiero tutaj. A ta, nie wiesz, czy jest jednokierunkowa, ten odcinek, do tego skrzyżowania. No i teraz zmieniamy pas, czyli lewy kierunkowskaz powinien być.
Teraz
Teraz pojedziemy prosto na najbliższym skrzyżowaniu. Mamy ustąp pierwszeństwa, uwaga na pieszego. Przyjrzyj się, jak wygląda to skrzyżowanie.
i mamy tam.
Prosto, czyli, no właśnie. Tam to będzie w prawo, tam w lewo. Spójrz, tutaj prosto. Ok, ustawiamy się na środku. Tak, żeby się obok ciebie zmieściły samochody skręcające i w prawo, i w lewo. Tu jest bardzo szeroko. No i teraz mamy troszkę kłopot. Pani tu sobie nie wiedzie. Czekamy cierpliwie. Przygotowana jesteś do ruszenia.
Mhm.
Trzeba będzie pewnie dynamicznie przeskoczyć przez to.
Mm.
No, teraz nie zdążę. No, zbyt wielki z lewej. Tak. Szybki przeskok. Jesteśmy już na drodze. A ten znak jednokierunkowy to ja tylko widziałem.
To pan mnie zmylił.
Jednokierunkowy. Spójrz na samochód i teraz uważaj. Skrzyżowanie. Nie masz znaku ani pierwszeństwa, ani ustąp. Sprawdzasz po prawej stronie. Gdyby tutaj podjechał samochód, to może być skrzyżowanie równorzędne na takim osiedlu. Nie jest to droga zbyt ruchliwa, nie ma tu dużo samochodów, dużego ruchu. Czyli trzeba zwrócić uwagę, czy po prawej stronie mają jakiś znak. Ustąp lub stop. To tylko zobacz, teraz mamy znak wyraźnie. Pokazuje, jesteśmy na drodze z pierwszeństwem. Nie ma żadnego problemu.
Prosto idziemy.
Tak. Uważaj, troszeczkę gazu. O, tu zaczyna się silnik dławić. Dalej jesteśmy na jednokierunkowym. A teraz będziemy skręcali w lewo.
Czyli ustawiamy się do lewej.
Tak, tylko spójrz na to skrzyżowanie. To jest skrzyżowanie z drogą dwujezdniową. Więc skręcając w lewo musimy wjechać w tamtą jezdnię.
Na przełącz.
Wobec tego, jeśli tutaj wjedziesz, skorzystaj z lustra. Tutaj akurat zawieszone jest lustro, które pokazuje nam ten pas zasłonięty samochody. Samochody.
Powinny się ustawić tutaj po prawej stronie tego skrzyżowania. To jest droga dwukierunkowa. Wystąpić z prawej, to jest naprzeciwko. Wobec tego jak staniesz przy lewej krawędzi, to staniesz im pod prąd. To jest wyjątek. Czyli wyjazd jednokierunkowy, a mimo to nie wjeżdżamy do lewej krawędzi na środek. Ale poczekaj chwileczkę, zwolnij. Zawrócimy teraz w najbliższym możliwym miejscu. Tutaj sprawdzamy, czy możesz zawrócić.
No, mogę, mogę.
Mogę, nie ma zakazu. <clears throat> Jak się ustawisz w tym miejscu?
Wąsko.
Przy tym zawróceniu. Przy lewej krawędzi. Tak. Dlaczego?
Bo to jest przełączka, yy, znaczy, no, nie ma naprzeciwko ulicy. <laughs>
Czyli przełączka, ale dwukierunkowa czy jednokierunkowa według ciebie?
Tu kierunku.
Okej, wtedy tylko przy lewej krawędzi. Tylko jest problem polega na tym, że stoimy w tej chwili pod prąd. Dlaczego? Bo to nie jest przełączka. Spójrz za siebie. Spójrz w lusterko, spójrz przed szybę.
No, widzę.
Tam mamy drogę, czyli jesteśmy na skrzyżowaniu. Ta droga jest ukryta, schowana. Nie ma samochodu, nie ma problemu. Bieg nie wszedł. Kierunkowskaz. I w takim przypadku jeszcze się nic nie stało. Natomiast jeśli to będzie egzamin, się tak ustawisz, to masz problem.
A skąd ja mam wiedzieć, że to jest taka droga, jeżeli naprzeciwko nie ma ulicy?
A z prawej strony wystarczy. To jest skrzyżowanie w kształcie litery T. To również jest skrzyżowanie. Przełączka jest wtedy, kiedy nie ma żadnej drogi. Zawróćmy jeszcze raz na najbliższym skrzyżowaniu. To jest to samo, na którym byłaś przed chwilą, tak.
Tutaj?
Migacz, kierunkowskaz. Oczywiście. I jedziemy sobie dalej. Mogłaś sobie zmienić bieg jedynkę, bo ciężko było z tej dwójki wystartować.
Mogłam.
Jedziemy prosto, drogą właśnie tą dwujezdniową i spójrz w prawo. Ta droga jest tutaj właśnie nieciekawie schowana, nie widać jej wcześniej.
No tak.
Ale podjeżdżając do miejsca,